Szanowni Państwo, w poniedziałek Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość złożył do Laski Marszałkowskiej projekt uchwały e, wspierający żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej i Policji, którzy strzegą naszej granicy od czasu ataku hybrydowego z użyciem migrantów e, ze strony Białorusi. I wczoraj doszło do rzeczy zupełnie skandalicznej. Donald Tusk rękami klubu P S L złożył alternatywny projekt uchwały, który całkowicie odciąga uwagę od żołnierza Wojska Polskiego i funkcjonariusza Straży Granicznej, a także Policji, poprzez dodanie do treści bardzo podobnej do naszej uchwały wątków dotyczącej czy to Tarczy Wschód, czy tak zwanej Europejskiej Kopuły, czyli dwóch kontrowersyjnych projektów, które powinny być przedmiotem osobnej debaty, czy to Komisji Obrony Narodowej, czy Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji, ale co najważniejsze, odciąga to uwagę od zasadniczego celu tej uchwały, to znaczy od okazania solidarności i pełnego szacunku i wsparcia dla żołnierzy, funkcjonariuszy Straży Granicznej oraz Policji. Uchwała, którą przygotował Klub Prawo i Sprawiedliwość, była przygotowana w, z takim duchu, żeby uzyskać jak najszersze poparcie, żeby mogła zostać przyjęta przez aklamację. Nie ma tam żadnych kontrowersyjnych kwestii. Nie przypomnieliśmy żadnych skandalicznych słów, które padały z ust polityków Platformy Obywatelskiej czy celebrytów przez Platformę Obywatelską promowanych. A mimo to P S L zdecydował się na to, żeby wejść w konfrontację nawet wokół tego, tego tematu. To jest sytuacja bardzo przykra, dlatego że dzisiaj mieliśmy tę okazję, którą P S L roztrwania, jak rozumiem, na polecenie Donalda Tuska, by zgromadzić się wokół żołnierzy Wojska Polskiego, wokół strażników granicznych i policjantów i raz na zawsze przeciąć ten spór o to, jak oceniamy ich pracę. Skoro na potrzeby kampanii wyborczej, jak widzę, gołym okiem to widać, Donald Tusk zaczął mówić wiele dobrego, zaczął jeździć na granicę, ściskać się z żołnierzami, to dobrze by było, żeby za tym poszła także uchwała Sejmu. Niestety z tego nie korzystano. My będziemy na forum Komisji Obrony Narodowej, Spraw Wewnętrznych i Administracji zabiegać o to, żeby posłowie jednak przyjęli tą naszą wersję. Dlaczego ta uchwała, którą przygotował P S L, jest także uchwałą, która nie powinna być głosowana przez polski Sejm? Ano dlatego, że tam znajduje się, znajduje się zapis, że polski Sejm wzywa do e, poparcia Tarczy Wschód. Rzecz w tym, że wczoraj nasi posłowie Przeprowadzili kontrolę poselską w Ministerstwie Obrony Narodowej, mówię o pośle Andrzeju Śliwce i Jacku Ozdobie. I okazało się, że za tym pięknym P R-owym hasłem nic nie stoi. To znaczy nie mamy ani budżetu, ani żadnej dokumentacji, ani żadnych konkretów. W związku z tym ja apeluję, żeby najpierw położyć te konkrety na stół. My przecież nie mówimy, że tego nie poprzemy. Jeżeli to będą dobre rozwiązania, wzmacniające realnie nasze bezpieczeństwo, to Klub Prawa i Sprawiedliwości chętnie by i za nimi zagłosował. Ale musimy wiedzieć, co się kryje za tym hasłem. Tymczasem polski Sejm nie wie, co się za tym kryje, a już ma na, na, na najbliższych głosowaniach głosować uchwałę, która popiera ten, to przedsięwzięcie. To samo dotyczy kopuły europejskiej, czyli projektu kontrowersyjnego, bo w gruncie rzeczy jest to projekt niemieckiego przemysłu zbrojeniowego, konkurencyjny, znacznie bardziej opóźniony w czasie do programów realizowanych już teraz przez Polskę. Mówię o programie Wisła i Narew, obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej. I znowu jest to przedmiot kontrowersji, ale to powinno być dyskutowane zupełnie osobno. Tutaj mieliśmy prostą uchwałę, gdzie my jako polska klasa polityczna, wszystkie kluby parlamentarne gromadzimy się wokół żołnierza Wojska Polskiego, wokół funkcjonariusza Policji Straży Granicznej, żeby okazać im szacunek, a także wokół społeczeństwa obywatelskiego, które ten szacunek im okazywało. Tutaj wielki apel do polityków koalicji trzynastego grudnia, żeby się z tej alternatywnej wersji uchwały wycofali, żebyśmy mogli godnie przez aklamację oddać cześć i szacunek obrońcom naszych granic. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, chciałam pana zapytać o dzisiejszą informację pana wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, czy będzie pan spodziewał się informacji w sprawie bezpieczeństwa?
Przede wszystkim bezpieczeństwo wymaga tego, żeby nieustannie zarządzać kryzysem. To znaczy ja oczekuję aktualizacji informacji, jak dzisiaj wygląda sytuacja nie tylko przy naszej granicy, ale także sytuacja na froncie na Ukrainie. Jakie wyciągnę, wyciągamy z tego wnioski dla poszczególnych domen operacyjnych. No i w szerszym kontekście po akcesji Szwecji i Finlandii, jak zaktualizowaliśmy nasze dokumenty strategiczne, czyli przede wszystkim zabezpieczenie Bałtyku, ale także wzmacnianie na przykład naszych wojsk specjalnych.
To jeszcze chciałam poprosić o komentarz do sprawy pana europosła Grzegorza Tobiszowskiego, który został zawieszony decyzją Jarosława Kaczyńskiego po tym, jak ubliżał swojej partnerce, wyzywał ją, ale też yy, tam dość mocne słowa do funkcjonariuszy. Pan ocenia całą tę sytuację, czy w ogóle, nawet nie tyle co politykowi, ale w ogóle osobie pana takie zachowanie?
Politycy nie są święci, nie różnią się niczym od, od społeczeństwa. To znaczy, że jeżeli w społeczeństwie znajdują się sytuacje skandaliczne, nawet przestępcze, to także może się to znaleźć, odbić na świecie naszej polityki. Ważna jest reakcja. Oczywiście te informacje, które do nas docierały, czy dotarły teraz, są informacjami skandalicznymi. Należy tutaj solidarnie potępić tego typu zachowanie i solidarnie wesprzeć ofiary tego typu postępowania.
To jest słuszna decyzja pana prezesa, że pan poseł został zawieszony. Wiem, że to jest najpotężniejszy.
Polityków na Śląsku.
Właśnie o to chodzi, prawda? Czyli reakcja Prawa i Sprawiedliwości, zawieszenie w prawach członka posła, wobec którego są tego typu zarzuty, jest właściwą reakcją. Czyli nie jesteśmy w stanie się w stu procentach uchronić w bardzo dużej organizacji, bez względu na to, o jakiej partii politycznej mówimy, czy o jakim zakładzie pracy mówimy, czy o jakiej grupie społecznej czy zawodowej mówimy. Tam, gdzie jest duża liczba ludzi, mogą się przy, pojawić czarne owce. Ważne jest, jak my jako społeczeństwo na to reagujemy. Tutaj Prawo i Sprawiedliwość zareagowało natychmiastową karą.
Tylko zawieszenie, czy powinien ponieść jeszcze jakieś inne konsekwencje?
Jeżeli to się wszystko potwierdzi, powinien zostać wykluczony z partii. Natomiast to jest decyzja sądu partyjnego, bo musimy się trzymać statutu. Dziękuję. Dziękuję bardzo.